Shalom, Wspólnota Mesjańska i shalom przyjacielu i przyjaciółko. Parasza Masej kieruje nasze myśli do Izraela mieszkającego w Erec Izrael, czyli w ziemi izraelskiej. W Bemidbar trzydzieści trzy, pięć, czyli w czwartej księdze Mojżeszowej, trzydziesty trzeci rozdział, piąty wiersz, Adonaj Eloheinu rzekł do Moshe Rabbeinu, mówiąc, cytuję: Przemów do synów izraelskich i powiedz im, gdy przeprawicie się przez Jordan do ziemi kananejskiej, to wypędzicie przed sobą wszystkich mieszkańców tej ziemi i zniszczycie wszystkie podobizny ich bogów i zniszczycie wszystkie ich posągi ulane z metalu, spustoszycie wszystkie ich święte gaje na wzgórzach. Potem obejmiecie tę ziemię w posiadanie i zamieszkacie w niej, gdyż dałem wam tę ziemię, abyście ją wzięli w dziedziczne posiadanie. Koniec cytatu. To, co się wydarzyło w czasie wejścia naszego ludu do ziemi kananejskiej, aby ją objąć w posiadanie, a co było z nakazu Adonaj, spowodowało wielką opozycję wśród wielu narodów, które tam mieszkały, oraz pośród sąsiednich narodów. Z historycznego punktu widzenia, zanim to się stało, lud nasz przeszedł wielki przesiew na pustyni z powodu ich braku wiary bądź rebelii. To był również czas, w którym nasz lud uczył się drogi Królestwa Bożego Malchut Elohim. Adonaj sprawił, że przyszedł strach na te ludy, także pokonanie ich było wielką niespodzianką dla sąsiednich narodów. W naszych czasach, w ubiegłym stuleciu, świat stał się świadkiem podobnej sytuacji, gdzie powstał na nowo do życia nasz naród. czternastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku o godzinie szesnastej Dawid Ben-Gurion odczytał na posiedzeniu Rady Ludowej Moecet Ha'am w Tel Awiwie deklaracji niepodległości, głosząc o ustanowieniu państwa izraelskiego na podstawie rezolucji O N Z-u. Wówczas cały świat stanął w podziwie. Następnego dnia rozpoczęła się pierwsza wojna nowonarodzonego państwa Izraela. piętnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku na terytorium nowo powstałego państwa, które zniknęło z mapy świata w sto trzydziestym piątym roku naszej ery, a które po tylu wiekach powstało do życia, wkroczyły tam oddziały wojsk Egiptu, Iraku, Syrii, Transjordanii i Libanu. Państw, które nie uznały rezolucji O N Z-u powołującej do życia państwo Izraela.
Od tego dnia, biernie lub aktywnie do dnia dzisiejszego, nasz naród jest w stanie wojny z tymi narodami i z wielu innymi narodami muzułmańskimi, które zaprzysięgły się, że nie spoczną, dopóki nie wymażą z mapy państwa Izraela. O wydarzeniach powstania państwa Izraela w ciągu jednego dnia zapowiedział nam prorok Nawi Jeszajahu. Prorok Izajasz w rozdziale sześćdziesiątym szóstym we ósmym, w ósmym wierszu powiada, cytuję: Kto słyszał, kto słyszał o czymś takim? Kto widział coś takiego? Czy ziemia może być zrodzona w jednym dniu? Czy naród może się urodzić za jednym razem? A jednak Syjon zaledwie poczuł bóle, od razu porodził swe dzieci. Koniec cytatu. Tak to właśnie w jednym dniu powstał do życia naród Izraela. Pytanie, jak to jest możliwe? Czy to stało się z woli ludzkiej? A może z woli ruchu politycznego, zwanego również syjonizmem politycznym, który jest oparty na patriotyzmie i na ruchu, na ruchu narodowo-wyzwoleńczym? Czy to z ich woli powstało to państwo? Otóż nie, to stało się z woli Najwyższego. Tak jak ongiś Adonaj wyprowadził nasz lud z ziemi egipskiej i oczyszczał go z wszelkiego pogaństwa i rebelii, aby, aby przygotować nasz lud, aby on stał się ludem świętym, tak też teraz, od czternastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, Adonaj gromadzi swój lud, aby go wytopić i oczyścić, aby on się stał raz jeszcze ludem świętym jego przymierza, jakie zawarł z Izraelem. Jeszajahu Izajasz powiada dalej w pasuk dziewiątym, cytuję: Czy ja mam doprowadzić płód do samego łona, a nie dopuścić go do porodu? Mówi Jahwe. Albo czy ja, który doprowadzam do porodu, mam zamknąć łono? Mówi twój Elohim. Koniec cytatu. Izrael jest ludem Bożym i to sam Adonaj sprawia, że nasz naród powstał do życia w jednym dniu. Adonaj w Tanach uczy nas o dwóch rodzajach powołania do życia Izraela. Jeden to ten, który mówi o odrodzeniu się naszego państwa ze stanu śmierci, bądź jak to nazywa prorok Jehezekiel, z doliny wyschłych kości.
Prorok Jehezekiel zapowiedział w księdze Ezechiela, trzydziesty siódmy rozdział, piąty pasuk, cytuję. Tak mówi Wszechmocny Jahwe, do tych kości oto ja wprowadzę do was ożywcze tchnienie i ożyjecie. Dalej w następnym, w dwunastym pasuk powiada, cytuję. Prorokuj więc i powiedz im, tak mówi Wszechmocny Jahwe, oto ja otworzę wasze groby i wyprowadzę was z waszych grobów, ludu mój, i wprowadzę was do ziemi izraelskiej i poznacie, że ja jestem Jahwe, gdy otworzę wasze groby i wyprowadzę was z waszych grobów, ludu mój. Koniec cytatu. Dalej prorok wyjaśnia, jak to się stanie i jak do tego dojdzie, w jaki sposób. W pasuk dwudziestym pierwszym cytuję. Potem powiedz im, tak mówi Wszechmocny Jahwe, oto zbiorę synów izraelskich spośród narodów, do których przybyli, i zgromadzę ich zewsząd i przyprowadzę ich do ich ziemi. Koniec cytatu. Jehezekiel w dalszej części swych proroctw opisuje, jak nasz lud ma być nękany wojną, aby być oczyszczonym i aby Adonaj osądził wrogie mu narody. To ma trwać aż do czasu, do powrotu Jeszua HaMaszijach, aż dopełni się miara gniewu Adonaj nad narodami. Dla naszego narodu taki zwrot historyczny, gdzie przez wiele setek lat, prawie dwóch tysiącleci prześladowań pośród wielu, a być może wszystkich narodów, powrót do ziemi Izraela jest jakby ucieczką niewinnego przestępcy do miasta schronienia, o którym czytamy w naszej paraszy. Niestety, nasz lud nie ma w swej ziemi oczekiwanego i zapowiedzianego przez Adonaj schronienia. Dopóki nie zakończy się czas oczyszczenia, prorok Jehezekiel powiada dalej w trzydziestym siódmym rozdziale Ezechiela, pasuk dwudziesty drugi, cytuję. I uczynię z nich jeden naród w tej ziemi na górach izraelskich, i jeden król będzie panował nad nimi wszystkimi, i już nie będą dwoma narodami, i już się nie rozdzielą na dwa królestwa, i już się nie skalają swoimi bałwanami i swoimi obrzydliwościami i żadnymi swoimi występkami. Wybawię ich z wszystkich ich odstępstw, przez które zgrzeszyli, i oczyszczę ich, i będą moim ludem, a ja będę ich Bogiem. Koniec cytatu.
Nasza parasza uczy nas w Bemidbar trzydzieści trzy, piąty wiersz, że ziemia kananejska jest nam dana na dziedziczne posiadanie z wyroku Boga Najwyższego oraz że ona musi być oczyszczona z wszelkiego pogaństwa i poświęcona Najwyższemu. Właśnie w naszych czasach odbywa się takie przygotowanie i oczyszczanie. To, co dzisiaj się obecnie dzieje w Izraelu, to proces oczyszczania tej ziemi z tych osadniczych tam ludów oraz oczyszczanie tej ziemi i naszego ludu od wszelkiej nieczystości, obrzydliwości, występków, bezbożności i bezprawia, aby przygotować drogę do powrotu Jeszua HaMaszijach. Szaul powiada w liście do wspólnoty mesjańskiej w Rzymie, jedenasty rozdział, dwudziesty dziewiąty pasuk, cytuję: Nieodwołalne są bowiem dary i powołania Boże. Koniec cytatu. Święty Izraelski zapowiedział to i teraz to właśnie wykonuje, że wraca nasz lud do swej ziemi. Adonaj uczy nas również o drugim sposobie odradzania i powołania do życia naszego ludu. A o tym czytamy w Sefer Jeremiahu, czyli Księga Jeremiasza, szesnasty rozdział, czternasty wiersz. I dotyczy to nas, Jehudim Meszihim, mesjańskich Żydów oraz tych z narodów, które staną się wspólnotą Izraela w Jeszua HaMaszijach. Cytuję. Dlatego oto idą dni, mówi Jahwe, że już nie będzie się mówić, jako żyje Jahwe, który wyprowadził synów izraelskich z ziemi egipskiej, lecz jako żyje Jahwe, który wyprowadził synów izraelskich z ziemi północnej, ze wszystkich ziem, do których ich wygnał, i sprowadzę ich z powrotem do ich ziemi, którą dałem ich ojcom. Koniec cytatu. Przyjacielu i przyjaciółko, zobacz, w jaki sposób jest zapowiedziane wypełnienie się tego proroctwa. Pasuk szesnasty, cytuję. Oto ja poślę po wielu rybaków, mówi Jahwe, i ci ich wyłowią. Potem, potem poślę po wielu myśliwych i ci ich upolują na każdej górze i na każdym pogórku i w rozpadlinach skalnych. Koniec cytatu. Adonaj w poselstwie Besory Jeszua HaMaszijach posłał swoich szlachim, czyli apostołów, aby rzucać sieci na morze dusz ludzkich, aby wyłowić z nich dzieci Izraela oraz tych z narodów ludzkich, które przyjmą jego poselstwo do upamiętania się z wszelkich grzechów i bałwochwalstwa i powrócą lub przyjdą do przymierzy zawartych z Izraelem dla ich zbawienia, które jest nam dane w Jeszua HaMaszijach. Prorok Jeremiahu powiada o nas dalej we siedemnastym pasuk, cytuję: Gdyż moje oczy patrzą na wszystkie ich drogi. Nie są one utajone przed moim obliczem i nie jest ich wina zakryta przed moimi oczyma. Koniec cytatu. Adonaj zna nie tylko nasze drogi, ale również nasze myśli, nasze plany i nasze zamiary. Jego celem jest, aby przywieść nas z powrotem do wierności do Jego mitzwot we wszystkich Jego przymierzach. Zobacz następny pasuk. Cytuję. I odpłacę im najpierw w dwójnasób za ich winę i ich grzech, że splamili moją ziemię ścierwem swoich obrzydliwości i swoimi ohydami napełnili moje dziedzictwo. Koniec cytatu. Przyjacielu i przyjaciółko, zanim dojdziesz do konsumpcji zbawienia, najpierw musisz przejść przez proces oczyszczenia. Nasz lud zapłacił i wciąż płaci swą karę za plamienie ścierwem swych obrzydliwości ziemię Adonaj, Erec Izrael. Dlatego wyszło poselstwo Ewangelii o upamiętaniu się od grzeszenia, od łamania wbrew przykazaniom z Tory, przykazaniom naszego Adonaj i o rozpoczęciu się łowienia dusz dzieci Izraela na morzu dusz ludzkich. Te poselstwo jest zarówno dla Żydów, jak i dla Polaków. W Jeszua bowiem nie ma różnicy. Gdy zakończy się czas łaski, Adonaj pośle swych myśliwych, swych aniołów, aby zebrać swój plon z każdego narodu i z każdego ludu i plemienia, i aby nas zabrać i sprowadzić do ziemi obiecanej naszym ojcom. Oto zapowiedź dla, oto zapowiedź proklamacji prawdziwej wiary dla narodów. Zawarte jest to w dziewiętnastym wierszu. Cytuję. Jahwe, mocy moja, twierdzo moja i ucieczko moja w dniu niedoli. Do Ciebie przyjdą narody od krańców ziemi i powiedzą: tylko złudę posiedli nasi ojcowie nicości, z których nie ma pożytku. Koniec cytatu.
Przyjacielu i przyjaciółko, czy te słowa są ci miłe w twoim sercu, sercu? Czy jesteś dziś gotów je wypowiedzieć? Wiara bez uczynków teszuwy, bez upamiętania się jest martwa. Dziś nie ma w Izraelu miast schronienia, tam ich nie znajdziesz. Dziś dla nas jedynie Jeszua HaMaszijach jest naszym schronieniem. Każdy z nas zgrzeszył i każdy z nas zasłużył sobie na wyrok śmierci. Napisane bowiem jest w Rzymian sześć dwadzieścia trzy. Albowiem zapłatą za grzech jest śmierć. Ale dla tych zaś, którzy trwają w uczniostwie do Jeszua, Szaul pisze w Rzymian osiem, pierwszym wierszu, że teraz nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Mesjach Jeszua. Zatem dopóki nie nastanie odnowienie wszech rzeczy w ziemi Izraela, dla nas pozostaje tylko jedno miejsce schronienia, a jest na, dla nas nasz Goel, nasz Odkupiciel, Jeszua HaMaszijach. O miastach schronienia Adonaj uczy nas w Bemidbar trzydzieści pięć dwanaście, czwarta Księga Mojżeszowa trzydzieści pięć dwanaście, cytuję. I będą one dla was miastami schronienia, Ha'arim lemiklat, miastami schronienia przed mścicielem, aby zabójca nie zginął, dopóki nie stanie przed zborem na sąd. Koniec cytatu. Słowo mściciel w tym zdaniu to hebrajskie słowo goel, które znaczy również odkupiciel. W tym przypadku widzimy tu zadanie odkupiciela, że jeśli potrzeba, ma on również rolę mściciela. Dla przestępców, którzy popełnili zabójstwo, mściciel, czyli najbliższy członek rodziny poszkodowanej osoby, miał prawo pomścić krew swego brata i zabić jego mordercę. Adonaj jednak uczy nas tu, że jeśli owe morderstwo było nieumyślnym przypadkiem zbiegu okoliczności, na przykład wypadkiem przy pracy bez winy tego, który to uczynił, to dla nich jedyne miejsce schronienia przed mścicielem były owe miasta schronienia. Dlatego Jeszua HaMaszijach jest dla nas jak miasto schronienia, a my jesteśmy jak zabójcy bez winy, ścigani za nasze grzechy przez naszego oskarżyciela, gdzie oskarżyciel nas czeka tylko, abyśmy opuścili Jeszua, nasze miejsce schronienia, aby nas pojmać i wykończyć.
Dlatego ważnym jest, aby stale być pod przykryciem Najwyższego, pod Jego ramieniem Jeszua HaMeszija, który jest dla nas schronieniem. I tak jak długo my jesteśmy w Nim, tak też długo nie musimy się obawiać naszego wroga, który czyha na nasze życie. Jeszua HaMeszija jest nie tylko naszym schronieniem, ale On jest również naszym Goel, czyli Odkupicielem i Mścicielem. To zaś odnosi się również dla całego Izraela, tak jak dla każdej pojedynczej osoby. Tak jak Mosze był odkupicielem dla całego Izraela, gdy ten wychodził z Egiptu, tak też Jeszua jest odkupicielem dla nas wszystkich z Izraela. Szaul zapowiada dla wierzących z Goim, czyli dla wierzących z narodów, w liście do wspólnoty domesjańskiej w Rzymie jedenaście dwadzieścia pięć, cytuję: A żebyście nie mieli zbyt wysokiego o sobie mniemania, chcę wam, bracia, odsłonić tę tajemnicę. Zatwardziałość przyszła na część Izraela, aż do czasu, gdy poganie w pełni wejdą. Koniec cytatu. Przyjacielu i przyjaciółko, zapytam, wejdą do czego? Gdzie? Odpowiedź jest prosta. Jest ona w liście do wspólnoty domesjańskiej w Efezie dwa dwanaście. Aż wejdą do wspólnoty Izraela i do naszych przymierzy. Szaul dodaje dalej w Rzymian jedenaście dwadzieścia sześć. I w ten sposób będzie zbawiony cały Izrael, jak napisano, przyjdzie z Syjonu Wybawiciel i odwróci bezbożność od Jakuba. Koniec cytatu. Zauważ proszę, że dziełem Odkupiciela jest odwrócić bezbożność od Izraela. Zapytam więc ciebie, czy Jeszua odwrócił ciebie od bezbożności w twoim życiu, od łama-, od łamania przykazań Tory? Pamiętaj o tym, że odkupienie jest nam dane w Jeszua HaMeszija nie tylko w sensie duchowym, ale również fizycznym i to dla całego Izraela. O zgromadzeniu nas z powrotem do ziemi Izraela Jeszua zapowiedział nam w Besorze Matitjahu dwadzieścia cztery trzydzieści jeden, Ewangelia Mateusza dwadzieścia cztery trzydzieści jeden, mówiąc, cytuję: I poślę aniołów swoich, jego myśliwych, i poślę aniołów swoich z wielką trąbą i zgromadzą wybranych jego z czterech stron świata, z jednego końca nieba aż po drugi. Koniec cytatu. Przyjacielu i przyjaciółko, pamiętaj o tym, że nasz Goel, nasz Odkupiciel, który jest naszym schronieniem, jest również naszym mścicielem.
W Hahitgalut Johanan sześć dziesięć, czyli we objawieniu Jana sześć, dziesiąty wiersz, czytamy o wołaniu dusz zabitych uczni Jeszua HaMaszijach, którzy dla Słowa Bożego i dla ich świadectwa życia zostali zabici i wołają do Adonaj, cytuję: Kiedyż, Jahwe, święty i prawdziwy, rozpoczniesz sąd i pomścisz krew naszą na mieszkańcach ziemi. I dano każdemu z nich szatę białą i powiedziano im, aby jeszcze odpoczęli przez krótki czas, aż się dopełni liczba współsług i braci ich, którzy mieli podobnie jak oni ponieść śmierć. Koniec cytatu. Świat, w którym żyjemy, to jest mowa o Izraelu, który jest w czasie wojny, coraz oraz coraz większa niechęć narodów z tego świata dla Izraela oraz zaćmienia słońca i księżyca, które występują obecnie we święte czasy, w święta naszego Boga, katastrofy i plagi na ziemi oraz powszechna bezbożność świata wskazują nam, że to już długo tak nie potrwa i że już wkrótce przyjdzie nasz Odkupiciel, aby pomścić swoich wybranych. W Tehilim sto dziesięć pięć, czyli Psalm sto dziesiąty, pierwszy, piąty wiersz, zapowiada nam, cytuję: Jahwe po prawicy Twojej zetrze królów w dzień swego gniewu, będzie sądził narody, pobije wielu, roztrzaska głowy jak ziemia szeroka. Koniec cytatu. Prorok Jeszajahu przekazał nam poselstwo od Adonaja Winu w Sefer Jeszajahu w księdze Izajasza trzydzieści pięć, trzeci wiersz. Poselstwo dla powracającego, wyzwolonego ludu Izraela, mówiąc, cytuję: Wzmocnijcie opadłe ręce i zasilcie omdlałe kolana. Mówcie do zaniepokojonych w sercu, bądźcie mocni, nie bójcie się. Hinei Elohechem, oto wasz Bóg. Nadchodzi pomsta, odpłata Boża. Sam On przychodzi i wybawi was. Halleluja. Piąty wiersz mówi: wtedy otworzą się oczy ślepych, otworzą się też uszy głuchych. Wtedy chromy będzie skakał jak jeleń i radośnie odezwie się język niemych, gdyż wody wytrysną na pustyni i potoki na stepie. Rozpalona ziemia piaszczysta zmieni się w staw, a teren bezwodny w ruczaje. W legowisku szakali będzie miejsce na trzcinę i sitowie. Ósmy pasuk, uwaga.
I będzie tam bita, będzie tam droga bita, nazwana Derech HaKodesz, droga święta. Nie będzie nią chodził nieczysty, będzie ona tylko dla jego pielgrzymów. Nawet głupi na niej nie zbłądzi. Nie będzie tam lwa i zwierz drapieżny nie będzie po niej chodził, tam się go nie spotka. Lecz pójdą nią wybrani i wybawieni. I wrócą odkupieni przez Jahwe, a pójdą na Cyjon z radosnym śpiewem. Wieczna radość owionie ich głowę. Dostąpią wesela i radości, a troska i wzdychanie znikną. Koniec cytatu. Przyjacielu i przyjaciółko, dlatego właśnie z powodu takich obietnic, gdy kończymy czytanie każdej księgi z Tory, gdzie mamy objawioną drogę świętą dla naszego ludu, wszyscy wspólnie wykrzykujemy mówiąc: Chazak, Chazak, Venit Chazek, bądź silny, bądź silny i rośnij w siłę. Shalom, shalom, ve Shabbat shalom.